Siemano, z tej strony Smutas i ze mną jest.
Hejakowy. Siema.
Tak, i gramy sobie na Skywarsach, jak my to lubimy.
<laughs> Bardzo. Ha, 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 ha. Święty Mikołaj chyba do mnie przyszedł.
Mam całą zbroję jak coś, nie?
Fuck, laga złapałem. O nie, o, mam kamienny meczek.
A nie, nie mam całej zbroi. Mam spodnie dla ciebie.
Do mnie, ja mam spodnie nawet trzy.
No lol.
Ej, ja wiem, że tu jest TNT pod ukryte, to znaczy tam po...
<gasps> Koleś już jest u mnie!
Dedasz?
Dobra, zepchnąłem go. Wziął cham wszystko! <laughs>
Ja mam dodatkowe TNT, bo tu jest ukryte.
Gdzie?
Tam niedaleko skrzynki pod palmą. Tam gdzieś.
No i gdzie?
No, pod piaskiem kop. Masz? Masz? Już gostek się do mnie buduje, już dedam, au, dedłem, kurde.
O, mam Ile TNT?
Żartuję. Jest, rzuciłem gościa! Proszę.
Mam 4 TNT. Ej, widzie? Czy tam koleś się kamieniami do góry budował do ciebie?
Chyba nie. Tak.
Widzę. I tam drugi się koleś buduje kamieniami?
Jest.
Tak?
Nie, no, ale ja zrzuciłem obydwóch.
Tu się teraz obok do góry ciebie buduje koleś?
Chyba.
Ja go zepchnę śnieżką.
Nie. Ja teraz się do góry buduję. Widzisz? A teraz
Kurde, koleś! Jest u mnie. Kurde, ma lepszy mieczyk.
mam więcej killów niż ty.
Jest!
Dedłeś? Oj, mamy te po 2 kile.
Aha. The victory is ours.
Ale dobra, ja teraz będę chyba. A, trzy gracze, my i Gostek. Widzisz tego Gambola?
Nie, nie widzę.
Tak, ja widzę. Ale on jest 90 metrów ode mnie, więc...
Mam 12 strzał.
Kto jest najbliższym graczem ten, twoim?
Czekaj.
Tam. No zobacz na kompasie.
Czekaj, zobacz.
Na kompasie zobacz.
Mi nie działa kompas. Ale...
Serio? Aha, no tak. To na minimapie zobacz szybko.
No patrzę i też nie widzę, czekaj.
Ja pierdolę. Zobacz, szybko, Kamil.
Nie, nie. O, ktoś się buduje kamieniami.
To ja. I teraz wrócił szybko?
Tak, daleko jesteś.
Tak?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery ode mnie.
A.
Jest...
O. A widzisz tego gimbala na minimapie?
Nie.
Ej, to weź.
Ale mam 12 strzałów.
Weź A masz łuk?
Mam.
Weź obserwuj, czy ten nikt między nami nie jest, to ja szybko pójdę do ciebie.
Ja idę do ciebie właśnie.
No, ale moją stroną, nie? Nie, idziemy dookoła siebie. <laughs> Serio? Aha.
O! Koleś!
U ciebie? Smutasz, dedasz?
Nie, spadł!
A, do mnie. Spadł?
Ja go strzelam gdzieś, byle gdzie.
Nie, no nie, byle gdzie, dawaj go.
Wiesz, jak on daleko jest?
Ale od nas?
On do ciebie chyba polazł.
Serio? Patrz, czy nie będzie mnie brał dookoła.
No ja cię nie widzę.
To ty?
Nie!
A, ja go widzę, ja go widzę. On ma super EQ. Nie damy rady z nim.
Jak ma super EQ, jak ja mam super EQ.
Jest! Lawo go spaliłem! Tak! Tak, tak, tak!
Pali się, pali się!
Tak!
Nie, Mati, nie, stop, stop!
Zdedał!
Nie, Mati, nie!
Ale my idziemy na sojusz. Nie, my idziemy tak ładnie.
No i muszę sobie żelazny mieczyk, okej? Sobie skraftować.
Ja nie mam żelaznego mieczyka nawet.
A chcesz kamienny ostrość 1?
No dawaj. To chodź, ja idę do ciebie jakby co?
Dobra. Ale weź sprawiedliwie. <gasps> Fuck!
No sprawiedliwe. Spadłeś?
Nie, jesteś tu.
A. <laughs>
Widzę cię na minimapie.
To jestem daleko jeszcze od ciebie? Kamil?
Nie! Nie bij! Nie bij! Nie! Nie.
No nie, spoko, ale musimy mieć takie same EQ.
TNT?
No nie!
Masz.
Nie!
Masz.
O, dzięki. I weź
<laughs> TNT. Stój! Stój, Mati, stój! Ja mam.
bez żadnego EQ dawaj.
O, o, o.
Nie mam twojego mieczka ogólnie. O tej. Poczekaj.
Dobra. Czekaj!
Nie, jeszcze nie jestem gotowy.
Stój! Stój! Ja tu wyrąbię. Ła, nie, nie, nie bij, nie bij, nie bij!
Start.
Nie!
Nie? Dobra, to sorry.
Nie! Nie! No, nie. Jeszcze nie, czekaj. Czekaj chwilę, okej?
No.
Czekaj. Start!
<laughs> Koniec.
Nie, stop!
Wygrałem!
No bo miałem pół serca.
<laughs> No bo po co TNT rozsadzałeś?
Dobra, tam jest hejakowy.
Gramy.
3. Czekaj. Okej, welcome guys. A kurde, no zawsze to muszę powiedzieć.
Ma fajny mieczek.
Jesteśmy z powrotem. Ja nie mam mieczyku.
Okej, <laughs> jak ty takie coś musisz powiedzieć?
Ale... No nie wiem, ja nie wiem.
A się zlagowałem, ale cofka, że aż mnie cofnęło. Taka cofka, że aż mnie cofnęło. Masz strzały?
Strzał!
Masz?
Nie.
Chodź do mnie szybko, chodź do mnie.
Dobra, dedła, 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 dedła.
Chodź szybko do mnie. A dobra, nie, nie, bo Gostek się... Serio, Gostek już uciekł ode mnie. Ja idę do dodatkowej skrzynki, bo...
Ej, ja ją zabiłem!
Ty? Nie.
No spadła, no lol. Nie zaliczyło mi killa.
No właśnie, abyś dostał 5... Nie, 10 chyba kasy. Nie, 5. 5 kasy.
Uuu.
Mam dla ciebie kamienie jakby co.
O, dzięki. Ja mam całą zbroję, nie?
I budki. Aha, spoko. Ale żelazną?
Hełm i te mam żelazne.
Budki?
Tak. Widzisz, nie?
No, nie, nie widzę na razie, nie widziałem jeszcze.
Ej, czekaj, zetnąć drewno?
Po co?
Ściąć?
Ja mam 15, ja mam 15.
Masz, masz, masz.
Daj mi eku ogólnie. A, nie, nie, mam hełm i mam.
Oj, tam zostawiłem, tam zostawiłem.
Ale co?
Tunikę.
O, fajnie. Masz tu mieczyk jakby co. Nie, spadnij! Jest! <laughs> A spodenki masz dodatkowe?
Siekiera żelazna i kamienny mieczyk robią to samo, więc tam.
Bo ja mam jeszcze sikielę żelazną dla ciebie jakby co.
No.
Chcesz?
Chcesz TNT?
Nie lubię TNT, masz.
O, mam 4. O, 5.
A masz strzały?
O. Strzałów nie mam.
Chodź, idziemy do ten... O, Gostek spadł! Ty ją spadłeś?
Co nie? Ja w ogóle się nie ruszałem.
Ale zwalałeś kogoś.
Nie. No tam jedną dziewczynę, ale nie zaliczyło killa.
Ale koło ciebie?
No właśnie tą. Tu.
No to ja...
Ja pójdę, Mati.
Ja pójdę. Ja już jestem, ja już jestem.
Ja pójdę. Tam perła była.
Tak?
<laughs> No.
Ale moje, daj!
<laughs>
Świnio!
Dobra, dobra.
<laughs>
Dam ci diamentowe buciki, pasi.
I spodnie.
Ale perła moja.
I spodnie.
Nie mam spodni.
Masz!
Nie mam.
Masz, na sobie.
Aha, nie.
Ej, chyba gostek tam jest. A nie.
Gdzie używać perłę?
Nie, ciupie!
No właśnie wiem. Ale koleś się tam wysoko buduje.
Ale do nas?
Nie, tam daleko.
Ja idę do gościa, do tej baby. Znaczy do tego typka ogólnie.
Uważaj, uważaj tam trochę.
Za mną jest?
Nie.
No to co mnie straszysz?
Mati, podejrzewam, że tam gdzie ty byłeś, to tam się budują.
My...
Tam się podejrzewam, tak.
Osłaniaj mnie, ja idę do dodatkowej ścinki, ale też nie zabieraj.
<laughs> Lawa, lawa, lawa!
Serio?
Nie mam wody!
Dawaj, ja mam koksa. Ja mam wodę ogólnie. Osłaniaj, serio.
Ja tu idę.
A pamiętasz te małe te? Robaki, co cię zwaliły? <laughs> To było szczere.
No to było chamskie trochę.
Ej, dobra, to idź do dodatkowej. Idziesz?
No jestem.
Nie, osłaniaj, osłaniaj. A, dobra, już jesteś?
Ej! Fuck!
Dedłeś? Dla ciebie, ale musisz mi dać spodnie.
Nie, nie, ale koleś jest, wiesz? O, akurat tutaj były spodnie.
Dla ciebie?
O, mam łuk, mam łuk.
Odasz. A my nie mamy strzału ogólnie.
Jest git, jest git. Czekaj, mam spodnie dla ciebie. Chodź, chodź, chodź.
Chodź do góry, bo ja na dole nie lubię. Nie fajnie się czuję.
No. No kurde! Mati!
Spadłeś?
Koleś tu był! Gejku. <laughs>
Dobra, zabiję go.
Dobra, fajnie. I powiem wam, czy Hejakowy wygrał. Okej, well, okej, jesteśmy z powrotem i Hejakowy wygrał.
No, wygrałem, ale kurczę cudem. On miał 7 serduszek i kamienny miecz.
Tak.
A ja nawet, wiesz, że ja żelaznym nie walczyłem, bo nie zdążyłem go wyjąć.
No.
<laughs>
Aha. Mam dla ciebie jak coś hełmik.
Ja tam ja hełmik mam chyba.
A kamienny chcesz?
Patrz, oni się leją. A nie, oni mają soja. Po co mi śnieżki na śniegowej krainie? A nie, nie mam ani jednej, nie mam nic. Nawet... Dobra, nie mam mieczyka, nieźle jest, jest moc. A szybko sobie skraftuję.
Obok ciebie jest koleś żółty?
Nie wiem, poczekaj.
Z żółtym.
Nie, chyba. Nie. No, znaczy z jednej strony nie, a z drugiej nie wiem.
Tutaj koleś się do góry buduje i on idzie do mnie.
Tak?
No.
A do mnie też się buduje, ja pierdzielę. Ty, o nie! Śnieżki sobie robi, ej no.
Koleś jest chyba już u mnie.
Ej, patrz, może będę miał killa, bo...
Koleś! Fuck, kurde, dedłem, musiałem. Sorry.
Jest, ale z jednego sterałem. Mogę grać?
Nie wiem, jak chcesz.
Wow, tego... Dobra, spadłem.
<laughs> Ja sobie szybkiego parkura przejdę.
Nie dałem rady. Też.
Kurde, no nie wyszło.
Dobra.
Nie wychodzi dzisiaj. Dobra, to widzimy się w kolejnej mapce.
Z jednej strony.
Okej, jesteśmy z powrotem.
Ucięło mi? Nie. Jest, mam fajny mieczyk nawet. Znaczy mam...
Mam żelazny hełm i diamentowy.
Oddasz mi żelazny. Może. Ty?
No dam ci.
A dobra, ja mam żelazny i tak. I dwie sikierki żelazne. Ty, nie mogę wyjść!
Ja mam jeden.
Nie mogę wyjść! Okej, jest. <laughs> Fuck, nie ma nic do rzucania. Tutaj jest to najlepsze. Najważniejsze znaczy. Ej, dobra. Z jednej strony chyba ty nie rzucisz mnie, nie?
Nie, a co? Co ja zrobiłem?
Widzisz?
Uważaj, uważaj. Dobra, spadł.
Jest, mam perełkę!
Co on ma laga? What the
Cicho!
Masz perłę?
Mam perełkę, mam. Fuck, nie trafiłem.
No. Naprawdę.
Jest! Zwaliłem gostka, zwaliłem. Ale ja tej perełki nie będę używał. Ej, dasz mi jakiś fajny miecz w zamian za perełkę?
Nie ma fajnego żadnego.
Gdzie idziemy ogólnie?
Ej, on ma laga?
Nie, od dedu.
No ja go zabiłem! Tego świątecznego.
A od... Jest! Ale hardcore! O, strzela do ciebie! Uważaj! On ma żelazny, ja pierdzielę. Nie, nie damy rady z nim. Jaki masz mieczyk?
Kamienny.
Chcesz złoty, ostrość 1? A nie, on jest lepszy niż kamienny.
Nie.
O 25%, tak mówi Kuba. Uważaj! Do tyłu idź! Do tyłu! Idź na wyspę najlepiej. Dostałeś?
Nie.
A, bo strzelił do ciebie.
Szybko, szybko. Strzela?
Nie, chyba? Nie? Ja ci powiem, jak będzie naprężał. Ej, ja go z zaskoczenia wezmę. Ale nie! Uważaj, strzela, strzela! Został.
Ała, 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 ała. <laughs>
Fuck. I teraz nie będę mógł z tego wyjść. A dobra. Ja go z zaskoczenia wezmę. Posuń się. Posuń się!
Weź go!
Dedłem.
Dedasz!
Deda, ale on też dedł.
Nie.
Nie. Nie dedł?
Nie wiem.
Przecież ja widziałem, jakiego itełki się rozsypują. A może to były moje?
Dobra, kurde, on... Ja skakałem, on mnie popchnął, ja rzuciłem. Dobra, robię cięcie, no.
Dedłeś? My.
Okej, jesteśmy z powrotem.
Ale nie lubię jej.
Tak, hejakowy tej planszy nie lubi.
A.
No ja te...
Fuck. W ogóle mieczyka nie mam, nieźle, ale wędka się na tej mapce przyda.
Ja mam mieczyk drewniany.
O, fajnie. Będziesz koksem.
Wiem.
Serio, już się buduję, a nie.
Koleś idzie, koleś.
Może go zwalę? Serio nie trafiłem?
Dostał.
O, widziałem, jak spadasz. I masz killa ogólnie.
Jej! Dziewczyna z TNT.
Ale co, z czy ma TNT?
Ma w ręce i ktoś się do niej buduje. Ła, ła! No nie, spadłem.
Tak?
Tak! Koleś mnie zepnął, ja na shifcie, kurde mać. No ale dzisiaj mam pecha. Okej, jesteśmy z powrotem. Tak.
Wiem, że chciałeś to powiedzieć. O.
<laughs> Ale nie wiem.
Okej, już jesteśmy. No ej, czemu mi zrespiło ten skrzynki jeszcze jednej.
Okej.
Patrz, czy miota we mnie śnieżkami jakby co? Patrz, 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 szybko, szybko, szybko.
Szybko, dobra, już jesteś.
Mam żelazne portki i mieczyk jakiś tam drewniany. Poczekaj!
Patrz teraz.
Aj, dobra, no patrzę. Szybko, szybko, wracaj, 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 wracaj! Wracaj! No szybko!
Czekaj.
A, ty go chcesz rzucić? Chwila.
Jak to nie... No, dostał. Dostał. Ajo. Jakowy?
Jestem, bo musiałem krzyknąć do mojej mamy. Bo nie jestem głodny i parówki nie chcę zjeść.
<laughs> What the fuck? What the fuck a fuck say?
Poczekaj.
<laughs>
Ej, masz jakiś fajny miecz?
W ogóle nie mam. Mam tylko Mam kill off!
Ej, ale nie rzuciłeś tą babę, to dam ci siekierkę. Czy on tam jeszcze jest?
Nie, rzuciłem. Mam killa. Mogę sikierkę.
A, mogliśmy go zabić, bo bym...
Mogę sikierkę, bo cię popchnę! Kusi mnie, wiesz?
Bum!
Bam! <laughs> No daj mi tą sikierę.
O, weź i se wsadź gdzie chcesz.
Fucking Pokemon. A mi jednej ścinki nie zrespiło ogólnie. Ty!
O lol, mi też!
No, tej, nie?
Bo to chamstwo w państwie. <laughs> Może ona zostawiła coś? Nie, wszystko zabrała jednak.
Dobra, chodź do tego gościa tam, do którego ja idę.
Wow, myślałem, że cię popnę. Pochwą. Oglądałeś dzisiaj rozmowy w toku?
Nie, ale po co ty budujesz podwójny most? Dobra, jak chcesz, to już się buduje.
Takie to... <laughs> Powiem to, jak nagrywam. To było Dziękuję.
<laughs> Chciałem cię wyrzucić. Ty, tam jest baba.
Ej, to było, wiesz, jakie straszne?
Chłopak, chłopak. Ale co?
Taka dziewczyna, taka z innego kraju była ten...
Poczekaj, nie dotykaj tego.
O! Nikogo tu nie było!
Wiem właśnie, a co masz?
Złoty miecz, ostrość 1, ile ciebie żelazne buty?
Jest! Trafiłem! Fuck. Fucking side.
Masz tu żelazne buty.
Jest! Trafiłem go, widziałeś to? Mam killa chyba.
Dobra, ja idę, ja idę.
O, mam
Ej, i dobra, bo nie dokończyłem. I ona była ten, no.
Wampirem?
<laughs>
Masz portki? To masz. I masz budki? Masz budki, więc masz portki. I co robiła?
No bo oni ją, jak to się nazywa, że... No, wiesz, o co chodzi.
Masturbują. <laughs> No wiem, no. <clears throat> I co robili? Ale co ona w ogóle mówiła w tym toku? Co ty robiłeś?
No bo ona po innym języku mówiła i ten, oni, taka pani, sos ten, pikantny, nie?
No?
Wsadziła do strzykawki
To moje. No i co robiła?
i tej dziewczynie w pochwę to wsadziła.
Co?
<laughs> W pochwę.
Mhm.
Ale wiesz, jakie to straszne było? Mam dla ciebie mleczyk, ale jak nie chcesz.
Ale jaki?
Czyli ostrość 1.
Wreszcie będziemy tak do każdej wyspy chodzić. Chodź.
Aż ktoś nas od tyłu weźmie.
<clears throat> No właśnie wiem.
Może tu lawa... A dobra, nie.
Trzech graczy, my i Gostek, tak? Spoko. To idziemy go na łatwiznę, nie? Tak jak zawsze.
Chyba już... Tak, jak zwykle. <gasps> Ale bym spadł. No sir.
Ej, teraz ty idziesz do tej dodatkowej skrzynki.
Okej.
Albo dobra, ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę. Nie zabieraj mi nic.
Ja pójdę. Ja pójdę.
Nie, ja.
Ja.
No Kamil! No Srutas! To moje rzeczy są tam.
<laughs> To pierwszy? No! Sobie weź.
Jest. <laughs>
<laughs> <laughs>
No, lawa, będziesz mógł lawą zabić gostka. Ej, dobra, i teraz idziemy go szukać, tak?
Mam dwie lawy, ale...
Ja też mam dwie lawy i wodę. I łuk. Ale szczelny. Dobra. Gdzie oni są?
Ja mam strzały.
Po pierwsze?
Po pierwsze nie wiem. Po drugie nie wiem. A po trzecie nie wiem. Ja wylewam wodę jak coś.
Weź tą minimapę twoją. Ej, dobra, ty idź w jedną stronę, ja pójdę w drugą, będziemy go patrzeć. Aż w końcu nie będziemy swoimi najbliższymi graczami.
<gasps>
Ja! Ale bym dedł!
Ja też, bo zapomniałem na... On chyba na środku jest.
Nie, bo tam książka się nie rusza.
Tak. No to co?
Nie wiem właśnie.
On może być daleko.
Ja, ale bym się walił.
Myślałem, że on jest u mnie.
On jest ten, tak, ale on nie jest na środku, on jest na wyspie, bo jest moim najbliższym graczem akurat teraz.
On jest u mnie! Pomożesz?
Nie.
Bo dedłem.
A dobra. Tak?
No on był u mnie.
Fuck.
Dobra.
Ale jaki on ma miecz?
Kamienny ostro 7.
Fuck you.
I ma słabe EQ. Takie trochę. Dobra, to chyba...
Tam jest, tak, tak, tak. Jak on ma słabe EQ? On ma super EQ.
No takie trochę. Oj, Mateusz, Mateusz, ty głuptasku.
Ten umiem. Czemu mi wędki nie wziąłeś?
No nie wiem.
Patrz, wezmę go.
Źle wyszło.
Fuck, dostałem.
Dobra, jak teraz...
Ja nagrywam.
No tak. Teraz u Hejakowego będzie.
Ale my nie mamy tej samej serii, więc nie mów, że będzie.
No wiem, tylko ja mówię, że ten, nie? Że u ciebie też są filmiki ze mną. Więc komentujcie, subskrybujcie, siemano.